Witam wszystkich na kanale. A dzisiaj <clears throat> będzie to zadanie przygotowanie paneli dwóch sztuk, żeby wymienić na dachu stare panele 200 watopikowe na nowsze Trina Solar na 425 watopików. Tu mamy ładną naklejeczkę, można sobie tutaj przeczytać. Ponieważ mam na dachu jeszcze dwa panele 200 watopikowe z 10 lat i ponieważ się gryzą w tym stringu z tymi nowszymi, więc przyszedł czas o wymianę tych paneli na nowszą technologię trochę i żeby string miał równe napięcie, a nie różnego, jakby powiedzmy, różnych napięć panele, nie? Więc dzisiaj je przygotuję, uchwyty dopasowuję, pomierzę wszystko i będzie montaż na dachu. Wtedy puścimy filmik już z zamocowania, a te panele udało mi się kupić za 330 zł, więc chyba dobra cena za nowe panele. Więc pozdrawiam wszystkich i do następnego filmiku.